TriTomek wita Was ze swojej własnej kuchni. To nie jest lokowanie produktu, ale polecam Wam brać kreatynę. Niekoniecznie tej firmy, chociaż ja biorę tej, ale działa super na mięśnie, co przy treningu siłowym, ale też przy sportach wytrzymałościowych jest bardzo ważne, jak mówią mądre głowy. Ale te mądre głowy mówią też, że kreatyna bardzo dobrze działa na mózg. Jak masz trochę zarwaną noc, a ja do późna oglądałem Ligę Mistrzów, polecam kreatynę. Najlepiej przebadany suplement na rynku, daje radę. To co, robimy zakłady? Zdążę na siłkę dzisiaj, czy nie zdążę? W poniedziałek. Nie zdążyłem wczoraj, rzutem na taśmę zdążyłem, a dzisiaj znów stoję w korku. Wyjechałem odpowiednio wcześniej z pracy, ale nie wziąłem pod uwagę, że przecież pada, a jak pada, to generalnie jest tak, że kierowcy zapominają, jak się jeździ. I od razu korki są większe. Mam nadzieję, że w tak zwanym międzyczasie, kiedy będę na siłce, przestanie padać, bo chciałem sobie zrobić krótki, króciutki trening sprinterski po siłce, bo zaraz obok siłowni mam stadion z bieżnią lekkoatletyczną, gdzie chciałem sobie zrobić fajny trening, który polecił tutaj kolega, oto trener, polecam jego kanał w ogóle na TikToku, kolega Kamil, instruktor na siłowni, więc chciałem sobie jeszcze chwilkę pobiegać, no zobaczymy, mam nadzieję, że trochę przestanie padać. No nic, jadę, bo będą na mnie trąbić, pozdro. <laughs> Nie no kurwa, to są jakieś jaja, ja pierdolę, słuchajcie, no jadę już chyba z godzinę. Ja nie wiem, co się dzieje w tym mieście, no trochę pada, ale nie ma jakiejś ulewy. Wszystko stoi. To, że o tych zajęciach pierwszych to w ogóle już nie wspomnę, mam nadzieję, że zdążę na te następne za godzinę. Ja pierdzielę. Jazda w ciul. Absurd. No to dotarłem. No, ponad godzinka. Lecę. No to dzisiaj trenowanie pod hasłem krótko, ale mocno. Najpierw szybki, mocny trening brzucha, potem krótki, mocny, intensywny cross training hard z Pawłem. 45 minut, ale naprawdę solidnego wycisku. A na koniec 20 minut kalisteniki, czyli też nie za długo, ale mocno. Jest pompa. A teraz co na koniec dnia? Jeść szybko, ale krótko. Sprinty na bieżni. No to słuchajcie, jestem na bieżni. Zaraz będę robił sprinty. W temacie sprintów polecam oto trenera Kamila z siłowni w Aquaparku. Ma super fajny content na swoim kanale. Ja się zainspirowałem, zaraz robię sprinty. O, właśnie ktoś tu koło mnie przebiegł, to ja też będę zaraz biegał. Uff, no to sprinty odhaczone. 12 razy pi razy około 60 metrów. Przeplatane truchtem. Na koniec 400 metrów. Jedno kółko po bieżni. Krótki, intensywny trening, ale można się zmachać. Jadę odpoczywać. Pozdro ekipa. Widzimy się jutro.